W rozwiązaniu tego zadania będziemy korzystali z takich dwóch własności. Te własności znajdziesz w tablicach maturalnych, więc nie martw się, że to jest coś trudnego do zapamiętania, bo zawsze ratunek jest tutaj w nowych tablicach maturalnych, ale się z nich cieszę, że już są. Na szóstej stronie znajdziecie coś takiego i chodzi o te dwa wzory. Tak, te tutaj, co widzisz. No. Ok, to te wzorki przepisałem do naszego rozwiązania. I teraz też zaczniemy po maturalnemu, to znaczy zapiszemy. Zauważmy, że... Aha, jeszcze jedną rzecz dopowiem. Żeby łatwiej rozwiązywało Ci się to zadanie, proponuję, żebyście rozwiązali jeszcze poprzednie zadanie. Dzięki temu będzie Wam łatwiej poruszać się tutaj po tym rozwiązaniu, które teraz pokazuję, chociaż też będę starał się zapisywać wszystko, jak tylko mogę najdokładniej. Więc zapisaliśmy. Zauważmy, że i teraz to 3 nad 0, ten symbol Newtona jakoś tak troszeczkę nie pasuje do pozostałych elementów. Nie, w sumie dobra, pasuje. Pasuje. Dlaczego? Bo zobacz, 3 nad 0 to jest dokładnie to samo, co 4 nad 0, bo oba te symbole dają nam jedynkę, prawda? Każdy symbol n nad 0 jest równy 1. I teraz wprowadźmy do naszego rozwiązania symbol 4 nad 0 dodać 4 nad 1. Czyli ja sobie patrzę do zbioru zadań i po kolei analizuję wszystkie składniki, które widzę w tej sumie po lewej stronie znaku równa się. I teraz zobacz, 4 nad 0 dodać 4 nad 1 to jest takie charakterystyczne, że tutaj u góry mamy tą samą liczbę n. Natomiast tutaj na dole, może inny kolor wezmę, tutaj na dole mamy k. Tutaj natomiast mamy k dodać 1. Zauważamy różnicę między tymi dwoma liczbami. Różnica jest równa 1, prawda? Skoro tutaj mamy n nad k, tutaj mamy n nad k dodać 1, to oznacza, że mogę zastosować ten wzór, czyli tą własność. N dodać 1, k dodać 1. Czyli tutaj otrzymamy, jeżeli do n dodać 1, to jeżeli do n dodam 1, to otrzymam 5, jeśli do k dodam 1, to otrzymam 1. Ok. Następnie zapiszmy, że 5 nad 1 dodać 5 nad 2 to się równa i znowu stosujemy tą drugą własność, czyli to się równa 6 nad 2. Spójrz, jeszcze raz Ci to przeanalizuję. Tutaj masz n.
Tutaj i tutaj masz tą samą liczbę n. Tutaj masz k. A tutaj masz o 1 więcej, czyli k dodać 1, czyli możesz zastosować drugą własność. Otrzymasz z tej drugiej własności 6 nad 2. Ok, to teraz idziemy znowu dalej. 6 nad 2 dodać 6 nad 3. To jest 7 nad 3. Następnie 7 nad 3 dodać 7 nad 4. Te górne liczby nie zmieniają się, dolne różnią się o 1. Czyli mamy 8 nad 4. Następnie 8 nad 4 dodać 8 nad 5 to jest 9 nad 5. No i zostaje jeszcze 9 nad 5 dodać 9 nad 6 to jest 10 nad 6. Tym sposobem udało nam się pokazać, że suma po lewej stronie równości, którą widzimy w zbiorze zadań, czyli lewa strona, jest równa prawej stronie. Zapiszmy stąd lewa strona jest równa prawej stronie i to w zasadzie wszystko, co należało wykazać.